Jeżeli prezydent Komorowski usunie krzyż, który stoi pod pałacem, no to można powiedzieć, że będzie zupełnie jasne, kim jest.
Tu jest Polska, a nie Moskwa! Tu jest Polska, a nie Moskwa!
Będziemy takie krzyże przynosić pod ten pałac.
Krzyż nikomu nie przeszkadza. I już.
Proszę pana, wypierdalaj się ten gówniarz.
Zamknij mordę!
Melduję wykonanie zadania.
Twierdzi, że zgoda buduje, proszę bardzo.
I oni chcą jeszcze więcej krwi, chcą nas, tych, którzy...
Czas najwyższy, żebyśmy to zakończyli, to przedstawienie!
My pilnujemy krzyża. Po prostu chcemy zabrać ten krzyż.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.